Cześć Dawidzie, miło mi.
Cześć.
E, mieliście bardzo fajny panel dyskusyjny, który wzbudził trochę sentymentu u mnie i chyba większości publiczności, bo rozmawialiście o, e, o kampanii, ale przede wszystkim rozmawialiście o twoim, Twój weekend, tak? Czyli czasopismo, które zna chyba każdy w tym kraju. I moje pierwsze pytanie. Czemu ostatni numer, który ostatnio widzieliśmy na półkach w kioskach, był inny od tych, które znamy no tak naprawdę od lat dziewięćdziesiątych?
Mhm. E, był całkowicie inny.
Mhm.
Była to kampania Gazety kropka p l oraz dwóch partnerów Gazety kropka p l, Banku B N P Paribas oraz Mastercard, marek, które mają od dłuższego czasu w swoim D N A zaangażowanie na rzecz kobiet, równouprawnienia kobiet. Była to kampania, która zaprezentowała, która zaskoczyła rynek całkowicie nowym kontentem, zawartością Twojego weekendu.
Co zmotywowało marki, te marki do tego, żeby się z tą, w ogóle, żeby myśleć o tej kampanii?
Mhm. Jak wspomniałem, e, zarówno Gazeta kropka p l, jak i B N P Paribas oraz Mastercard to marki, które już od jakiegoś czasu prowadzą działania związane z równouprawnieniem kobiet. Nadarzyła się okazja. E, w grudniu dwa tysiące osiemnastego Twój Weekend został wystawiony na sprzedaż. Decyzje zostały podjęte bardzo, bardzo szybko, dosłownie na przestrzeni dwóch, trzech dni, e, nie w trybie tradycyjnych prezentacji, a bardziej es em esowo. E, okazja po to, żeby kupić i wydać coś całkowicie innego, coś, co pokaże, że o seksualności, o kobiecości, o równości płci można mówić w zupełnie inny sposób. E, więc wzięliśmy tradycyjne sekcje Twojego weekendu, te, które wielu z nas pamięta jeszcze z młodości. Dzisiaj połowa sali podniosła rękę, mówiąc, że tak, trzymali kiedyś w dłoniach, czytali, jeśli można to mówić o czytaniu, e, Twój weekend. Wzięliśmy te tradycyjne sekcje i wypełniliśmy je całkowicie nową treścią. Dla przykładu coś, co kiedyś było rozkładówką, na której kobiety świeciły e, e, pośladkami, mówiąc bardzo na goście, mówiąc kolokwialnie.
Na gościu.
E, teraz wypełniliśmy zdjęciami silnych kobiet, opisywaliśmy ich e, e, dokonania e, i rzeczy, z których słyną zdecydowanie inne niż ich ciało.
Okej. I zacznijmy może od wyzwań. Co było największym wyzwaniem w tych, w przeprowadzeniu w ogóle tej kampanii? Poza tym, że dwa, trzy dni na decyzję, jak wiemy, marketerzy, to to nie jest dużo czasu.
Projekt był karkołomny z kilku e, e, różnych powodów. Prawdopodobnie największą przeszkodą był czas. Jak wspomniałem, negocjowaliśmy odkupienie Twojego weekendu w grudniu, a postawiliśmy sobie ambitny cel, że na ósmego marca, na Dzień Kobiet, chcemy mieć czasopismo na półkach. Skoordynowanie w tym czasie pracy trzech tak wielkich marketerów jak Gazeta kropka p l, B N P Paribas i Mastercard, kilku innych partnerów jak Facebook, Fundacja Sukcesu Pisanego Szminką, Wavemaker, Papaya Films, V M R, firmy, które wszystkie zrzuciły się tak naprawdę na odkupienie tego Twojego weekendu. To było karkołomne zadanie. Nie ukrywam, że kilkukrotnie mieliśmy różnice zdań, jeśli chodzi o to, co powinno znaleźć się w treści. Nie będę wskazywał kto, ale niektórzy mieli bardziej odważne podejście do treści, inni odrobinę mniej odważne. Udało się wypracować fantastyczny kompromis, natomiast po drodze nie było łatwo.
Dobra, nie było łatwo, ale udało się.
Tak, ja myślę, że wiesz, wszyscy wiedzieliśmy, że ósmego marca jest terminem nieprzekraczalnym tak.
Widzieliśmy.
I wszyscy wiedzieliśmy, że możemy się pokłócić tylko do tej konkretnej daty, a potem trzeba podjąć decyzję. Więc jak to bywa z projektami, w których deadline nadchodzi, nie ma nawet zbyt wielkiego komfortu, żeby się porządnie pokłócić. Trzeba szybko podejmować decyzje.
Deadline jest najlepszym lekarstwem tej branży. Dobra, to skoro udało wam się deadline, deadline osiągnięty, widziałem sam e, na półkach w kiosku, to powiedz mi, porozmawiamy o rezultatach.
Mhm.
Bo co było w ogóle celem dla takim, oprócz budowania...
Ja myślę, że każdy z partnerów wchodzących, ta kampania jest o tyle nietypowa, że jak wspomniałem, znowu trzech głównych klientów, każdy z nich miał trochę inne cele, więc e, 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 wypada mi mówić tak naprawdę głównie o celach tutaj Gazety kropka P L, czyli głównego klienta za tą kampanią. E, celem gazety było tak naprawdę wybicie się z pewnej przeźroczystości w swojej kategorii. Z tego zmierzenie się z wyzwaniem, że wszystkie portale postrzegane są relatywnie podobnie i brakuje im wyrazistości. Gazeta szukała sposobu, co zrobić, żeby tej wyrazistości nabrać, pewnej ostrości wizerunku. I to tak naprawdę był główny cel dla gazety. Nie chcę tutaj się rozwodzić nad mikrocelami rozumianymi jako liczba wejść na stronę, inter- na strony internetowe e, czy tym podobnymi.
Mhm. Ten cel został osiągnięty?
Jak najbardziej. E, Gazeta przeprowadziła swoje własne badania na swojej własnej grupie odbiorców, potwierdzające to, że czytelnicy bardzo mocno chwalili akcję.
No dobra, to dla osób, które jeszcze nie kupiły ostatniego numeru twojego weekendu, czy jeszcze jest jakaś szansa, żeby go zdobyć?
Tak, tak. Ostatnie numery ciągle widziałem na półkach w Empiku, natomiast ciągle jest prowadzona sprzedaż online, więc jest szansa ciągle nabyć.
Dobra, to ja myślę, że on może być trochę warty za jakiś czas. Zachęcamy.
Zachęcam, być może jako przedmiot kolekcjonerski za kilka lat. Koniec końców jest to prawie trzy dekady historii polskiej pornografii.
Słuchaj, dziękuję ci w takim razie za skrócenie trochę tych trzech dekad do, do kilku minut.
Dzięki wielkie.
Dziękuję ci serdecznie za wywiad.
Dziękuję.